Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest czwartek, godzina 19, już po podlewaniu. Słuchajcie, takie owoce będą na mojej plantacji. Przyszło mi akurat, filmiku miało nie być, ale przyszło mi wczoraj powiadomienie, albo przedwczoraj, że w 2021 roku zacząłem przygodę z borówkami. No i tak to wygląda. Popatrzcie się. Po cięciu piękne odrosty wyszły od ziemi. W czerwcu w 2021 roku zacząłem tą zabawę. Krzaczki były takiej wielkości wsadzone. Po 4 latach mamy, no nie wiem ile to może być, metr, 1,5 metra. Oczywiście one były częste, cięte. Tu są nowe odrosty, to wszystko wyszło w tym roku. Tutaj nie wiem, czy będzie widać po liściach to samo, te jaśniejsze. To wszystko jaśniejsze to są nowe odrosty. O, to jasne. Te ciemne to są stare. Zobaczcie, ile jest boróweczek. Czy warto było się w to bawić? To wydaje mi się, że tak. Ja też jestem totalnym amatorem. Nie jestem żadnym fachowcem ogrodnictwa ani nic takiego. Po prostu wsadziłem i dbam. Jak dbam, tak dbam, ale mam. Nie ma jak swoje. Czy owoców jest dużo? Czas pokaże. Czas pokaże. Zobaczcie, czy jest bogactwo, nie wiem. Ale co swoje, to swoje. Co tu dużo mówić. Borówka się ma bardzo dobrze. Dwie dawki siarczanu amonu. Po garści i jeden raz Yaramila kompleks. No i to widzicie te jasne, to są tegoroczne nowe pędy. Także wygląda to dość solidnie. No i co? No jagoda kamczacka tak samo była wsadzona. I zobaczcie też jaka jagódka. W smaku. No tak akurat kwaskowata, ale już następne gotowe do zbioru. No, jest moc. Jest dobrze. Tu zobaczcie, co się dzieje. Tutaj te. Coś pięknego. Coś pięknego. I tak jak mówię, nie jestem jakimś tam fachowcem od borówek, ani od jagody kamczackiej. Po prostu wsadziłem, dbam, podlewam. I tak to wygląda. Jagódki jak jagódki. Polecam każdemu. Smak. Jak ktoś z Was lubi kwaśne rzeczy, takie kwaskowate, to to jest po prostu mistrzostwo. Tu zobaczcie, co się dzieje. No będzie trochę tych boróweczek.
Do czego dążę? Jak ktoś lubi kwaśne rzeczy, to jak najbardziej polecam jagodę kamczacką. Jest to dość fajny, fajny owoc. Tutaj co? Tutaj też są dwie odmiany, żeby się zapylały. Nie mam pojęcia jaka, która jest która. A tu jeszcze trochę zielona, ale no, coś wspaniałego. Tu zobaczcie, jakie potwory. Tu też. No, ładnie wszystko idzie. Czemu są takie efekty, a nie inne? Dwa razy. W tym roku w ogóle pierwszy raz zastosowałem siarczan amonu. W kwietniu poszła jedna dawka, w maju poszła jedna dawka, teraz jest czerwiec, pójdzie jeszcze jedna. To wszystko jest po garści. I dostały raz Jaramila Kompleks. Oczywiście to nie jest, mówię, plantacja, to nie jest plantacja skierowana na zarobek, tak? To są owoce dla mnie, które ja sobie przychodzę po prostu do ogródka po pracy, zbieram, siadam i jem. I w tym roku nawożenie było inne. W poprzednich latach kupowałem gotowy nawóz. Nie wiem jakiej firmy, nie mam pojęcia. I był sypany tam 3 czy 4 razy do roku. W tym roku zmieniłem podejście. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak widzicie, krzaki się uginają od owoców. Także po 4 latach tak to ładnie wygląda. Tu zobaczcie, jakie są piękne odrosty. Nie wycinam tego, zostawiam to na przyszły marzec, luty, marzec, bo tak tnę borówkę, ja mam tylko 40 krzaków, także ja nie mam potrzeby, żeby to ciąć w lutym czy końcem stycznia, bo tyle krzaków to się ogarnia za nie wiem, 2 godzinki w cięciu. Błędów trochę popełniłem, za gęsto sobie to nasadziłem, też nie pilnowałem, słuchajcie, żeby to rosło prosto. Będę to musiał poprawiać, to jak później koszę, to jest dramat. Aha, jak tu koszę, koszę zawsze bez kosza. Trawa sobie tu zostaje na ziemi i się przerabia. I chyba tyle. Jak macie jakieś pytania, śmiało pisać. Jeżeli będę umiał odpowiedzieć, no to na wasze pytania, no to odpowiem. Jeżeli nie, no to niestety nic nie będę mówił. Pozdrawiam, do następnego.